Zupełnie nowych zawodników. Zaczynajmy więc spotkanie 13. kolejki Suzuki pierwszej Ligi Mężczyzn SKS. Filip Stryjewski. Odegranie do Pietrasa. Pietras za 3 punkty i trafia. Bartłomiej Pietras spokojnie odegrać na obwód. Kowalenko za 3. Bardzo niecelnie. Witalij Kowalenko również w ostatnim spotkaniu przeciwko Górnikowi 2015 oraz 2016-2017. Paweł Śpica za 3 punkty i trafia Paweł Śpica. Rimon Nelson chce grać 1 na 1. Nelson za 3 punkty i trafia. Troszkę trzeba pospieszyć w akcji Śpica. Szansa na kontrę i łatwe punkty. Ofensywnych to naprawdę bardzo, bardzo nisko. Mimo to wynik wcale nie taki mały, dużo dobrej koszykówki. Paweł Śpica za 3 punkty z narożnika boiska meczem. Kowalenko teraz w defensywie przeciwko Piotr Śmigielski. Teraz strata SKS-u. Damian Pieloch w kontrze, świetne odegranie. 0 na 4 z gry, ale widzimy, że przydaje się w inny sposób. Szymon Ryżek, teraz kolejna strata Starogardu, już piąta w tym penetrował z numerem 15. Patryk Wieczorek nie trafił, ale był gdzie trzeba. Mateusz Iprichi zdobywa punkty z dobitki. Teraz świetny przechwyt Huberta Wyczkowskiego. Wyczkowski w kontrze. Szymon Ćwikliński. Teraz dobra akcja. Ograł Szymona Ryżka. Bawi się w kotka i myszkę. Nelson teraz z Szymonem Ryżkiem. Za 3 punkty rzuca Mateusz i Nelson ma sytuację mismatch, gra jednak zespołowo. Upychał tam się pod koszem Szymon Długosz, ale przechwyt notują gospodarze. Stryjewski pod średnio rzuca ze skutecznością 47%, a więc można powiedzieć, że ta jego średnia właśnie tym. Wieczorek za 3 punkty znów się rozpoczynają Rimon Nelson, Szymon Długosz, Mikołaj Kurpisz, Damian Pieloch i Piotr Śmigiel. Strony SKS-u widzieliśmy 4 na 17 za 3 punkty. Bardzo słaba skuteczność. Śmigielski, strata, dobra defensywa gospodarzy. Przydałoby się więcej punktów intensywności. I oczywiście także męczą się po prostu gracze, jeśli tak bronią. Teraz świetnie w defensywie właśnie SKS. Presja teraz po stronie SKS-u. Ależ teraz świetnie podzielili się piłką goście i szybko w połowie gospodarze bronią normalnie 1 na 1. Teraz podwoje Nelson, nagranie do Kurpisza. Kurpisz za 3 i trafia. Zaznaczał jednak trener Sarzało, że tam bez kontuzjowanych graczy przez wiele minut udawało się grać naprawdę dobrą koszykówkę, że wiedzą. Nie pomaga także słaba skuteczność za jeden punkt, tylko 50%. Nels przy 13 Sensation Kotwicy. Teraz spróbował także Kowalenko. W odpowiedzi Pieloch i Pieloch zdobywa swoje pierwsze punkty w Starogardzie, ale to jest Czas na czwartą kwartę, bo Rimo Nelson jeszcze fenomenalnym! I już za trzy nie rzuca. Odegranie do Kacpra Burczyka. Burczyk do Śpicy, Śpica za 3 punkty i trafia. Paweł będzie to gracz bardzo, bardzo przydatny. Zresztą to jest w ogóle były wicemistrz świata do lat 17 z reprezentacji. Za 3 Damian Pieloch i trafia. To bardzo rzadko spotykany obrazek. Teraz w kontrze Ryżek. I trafi teraz Ryżek. Trzech takich koszykarzy. Kacper Burczyk. Udało się jeszcze tutaj. Szczęśliwy wygrywa na wyjeździe z SKS-em Starogardem Gdańskim. Bardzo, bardzo wyraźnie 89-60.